Uwaga, ludzie kochani, Andrzejku, czy to prawda, że dzięki tobie był nadwyżka, wzrost demograficzny, 1,5 miliona dzieci się urodziło przy piosenkach?
No byłoby dobrze, bo mówią, że jest nas coraz mniej. Jakoś się mało kochamy.
A wiesz, że ja cię kocham.
Och, dziękuję wzajemnością. <laughs> Dziękuję.
Niech żyje polska branża, legenda polskiej muzyki. Andrzej, jak ja jestem przy tobie, to ja mam dreszcze. Czy popierasz akcję Zamieniam nałogi na pasję moją?
Zdecydowanie tak. Jestem bardzo zadowolony i szczęśliwy, że prowadzisz taką akcję.
Dziękuję bardzo. Po zakończonej akcji idziemy na dziewczęta.
No, <laughs>
Piotruś, gramy teraz rolę filmową. Ty jesteś moim zwierzchnikiem mafiozem, a ja jestem takim podmafiozem. Przychodzę i mówię ci, że oszukują nas dilerzy, trzeba ich zamknąć i żeby przestali sprzedawać tą śmierć na ulicy. Uważaj. Słuchaj, papa, te gnoje sprzedają towar trafiony, rozumiesz? Co ja mam z nimi zrobić?
Bierz ich za ryj i przyprowadź tutaj.
Gitara zrobione.